Błogosław nas Boże. Mateusz dwadzieścia, dwadzieścia siedem. Ktokolwiek by chciał być między wami pierwszy, niech będzie sługą waszym. Powstały problemy, sprawy niezałatwione, a tu w dodatku choroba i wypadki w rodzinie. Kto ma pomóc? Tylko Ty, Boże. Ustrzec życie nasze przed śmiercią, wypadkami, chorobami, nędzą, waśniami. Ukryj nas przed złym losem. Wypuść, Boże, strzały przeciw wszelkiemu bólowi. Rozraduj, Boże, nasze dusze i serca i daj nam, Boże, u siebie schronienie. Ciebie, Boże, pragnie nasz umysł i nasze serce. Spragnieni jesteśmy Twojego, Boże, uśmiechu. Szukamy Cię, Boże, dniem i nocą. Użycz nam, Boże, łaski zbawienia i godnego życia. Rozwiąż nasze wszystkie sprawy życiowe. Spraw, byśmy byli pociechą rodzinie i bliźnim. Umysłem, sercem, ręką służyli drugim. Rozwijali swoje talenty w służbie najbliższym i ludzkości. Niech nas wszystkich Bóg jednoczy i nam błogosławi. Niech miłosierdzie Boże obejmie całe nasze rodziny i ludzkość. Niech wszystkie serca, umysły sławią Jahwe. Niech Bóg z nieba zstąpi i da nam życie wieczne. O to Cię, Boże, kornie prosimy. Amen.